Dzień dobry. Wyobraźcie sobie następującą sytuację. Macie jedną salę prób i dziesięć zespołów i wszystkie chcą na niej ćwiczyć. Każdy ma swoją godzinę rozpoczęcia i długość próby. Nie możecie, no naprawdę nie możecie wpuścić dwóch zespołów naraz, bo zrobiłby się kompletny chaos. Chcemy więc zaplanować jak najwięcej prób, ale tak, żeby się nie nakładały. I co my tu mamy? Mamy tutaj listę prób i każda ma godzinę rozpoczęcia, na przykład ósmą, i czas trwania w minutach, trzydzieści. Z tych dwóch rzeczy wyliczamy trzecią, koniec próby. I robimy to w następujący sposób. Czyli mamy godzinę rozpoczęcia razy sześćdziesiąt plus czas trwania. Czyli godzina ósma to jest czterysta osiemdziesiąt minut od północy. A czterysta osiemdziesiąt plus trzydzieści to jest pięćset dziesięć. I tutaj mamy koniec próby i to są po prostu minuty od północy. Dzięki temu możemy łatwo porównywać, która próba kończy się wcześniej. Mamy drugi krok. Sortujemy, ale sortujemy według zakończenia. Nie sortujemy po początku, sortujemy po końcu. Czyli ustawiamy próby tak. Najpierw ta, która kończy się najwcześniej, potem ta, która kończy się chwilę później i tak dalej, i tak dalej. I wybieramy tylko te próby, które się nie nakładają. Czyli algorytm robi coś bardzo prostego. Bierze pierwszą próbę, bo nic z nią nie koliduje. Zapamiętuje, o której ta pierwsza próba się kończy. Patrzy na kolejną próbę. Jeśli zaczyna się po lub dokładnie w momencie, gdy kończyła się poprzednia, bierzemy. Jeżeli zaczyna się wcześniej, odrzucamy, bo nachodzi. I tak do końca listy. Efektem jest lista prób, które nie zachodzą na siebie i których liczba jest maksymalna i też możliwa. Na końcu wynikiem są tylko próby zaznaczone na zielono. One układają się w grafik bez nakładania. Szare nie znikają z programu, ale nie wchodzą do finalnego planu, bo zaczynały się za wcześnie i kolidowały z poprzednimi. No i teraz omówmy sobie kod.
Mamy tutaj strukturę. Dokładamy przestrzeń nazw. No i tutaj mamy zmienną, właściwie stałą n równą dziesięć. Kolejny element. Tutaj od razu zakomentowanie, będzie ono nam za chwileczkę potrzebne. To będzie zmienna początek i czas. I teraz tak. Struct próba grupuje dane jednej próby. Mamy dwa pola. Pocz i czas. Pocz to godzina rozpoczęcia zapisana jako liczba całkowita, na przykład osiem, czyli to oznacza ósmą. Czas to długość próby w minutach, na przykład trzydzieści. Kiedy chcemy policzyć moment zakończenia, robimy wtedy następującą rzecz. Dobrze, teraz wpiszę, wpiszemy sobie to, co powiedziałem, że początek to jest na przykład ósemka. No i teraz mamy kolejne, czyli tak. Jak to zapiszemy arytmetycznie? No to liczymy początek razy sześćdziesiąt plus czas, czyli osiem razy sześćdziesiąt to jest czterysta osiemdziesiąt, dodajemy trzydzieści i to jest pięćset dziesięć. Już to mówiłem, teraz macie to rozpisane na ekranie. Czyli jest to jeszcze raz liczba minut od północy, czyli ósma trzydzieści. I to jest jednostka, jaką będziemy operować. Przechodzimy do funkcji main.
Pierwsza linia w main, czyli tworzymy tablicę P o rozmiarze n, czyli dziesięć, na elementy typu proba. Próba. Z polskimi znakami mówiąc. Następna linia. Otwieramy plik o nazwie, którą tutaj podałem. W E, no to jest strumień wejściowy powiązany z tym plikiem. W praktyce program oczekuje, że ten plik będzie znajdował się w tym samym katalogu, z którego uruchamiamy program. W tej wersji, uwaga, nie sprawdza, czy otwarcie pliku się powiodło. Jeśli plik nie istnieje, kolejne odczyty nic nie wczytają i program zachowa się błędnie. Kolejna linijka, no to jest znana sztuczka programistów, czyli zakomentowują i wtedy można od razu tutaj zakomentować i pobrać inny plik o innej nazwie. Dobrze, dodajemy teraz pętlę for. Ta pętla czyta n par liczb z pliku. Każda para to początek, czyli pocz, i czas dla kolejnej próby. No wyobraźmy sobie pierwszy wiersz pliku, ósma trzydzieści. Po odczycie p zero kropka pocz będzie równe osiem, a p zero kropka czas będzie wynosiło trzydzieści. I proszę Państwa, bardzo ważne, żeby w pliku były same liczby w takim samym, w takim właśnie formacie. Dobrze, następnie close. Po wczytaniu danych zamykamy plik komendą W E close. To dobry zwyczaj, bo zamykamy uchwyt do pliku i zwalniamy zasób. No i teraz mamy Bardzo ważna linia. Wywołujemy standardową funkcję sort z biblioteki tej właśnie algorytmów. Mówimy jej: posortuj od obiekty od P zero do P N minus jeden według kryterium zawartego w funkcji porównaj, porównaj, przepraszam. To jest klucz. Sortujemy po czasie zakończenia próby, a nie po początku. Po sortowaniu pierwsza próba na liście to ta, która kończy się najwcześniej. Teraz przejdźmy do funkcji. Dobrze. Co robi ta funkcja? No więc y, chciałbym, żebyście to mieli też czarno na białym. Jeśli A początkowe, czyli A pocz jest równe osiem i A czas jest równe dwadzieścia, to A pocz razy sześćdziesiąt jest równe czterysta osiemdziesiąt. czterysta osiemdziesiąt plus dwadzieścia jest równe pięćset. Jeśli B pocz jest równe osiem i B czas jest równe trzydzieści, to B kończy się jako pięćset dziesięć. Wtedy porównaj. A B zwróci nam true, więc A będzie przed B. I to jest ta metoda sortowania. Dobrze, przejdźmy z powrotem do kolejnej funkcji.
I teraz co się tutaj dzieje? Po tym wcześniejszym sortowaniu wywołujemy M L P P i wypisujemy wynik. Cout, maksymalna liczba prób. No i tutaj zostanie nam coś zwrócone. M L P to funkcja, która liczy maksymalną liczbę niekolidujących prób, zakładając, że tablica P jest wcześniej posortowana. Wyniki drukujemy na ekran. No i teraz omówimy sobie samą funkcję. No i teraz co robi ta funkcja? Liczy maksymalną liczbę prób, które można wybrać zaśnie, tak jak mówiłem, zakładając, że tablica P jest już posortowana po czasie zakończenia. L P to licznik wybranych prób. L P zaczyna się od jeden, bo wybieramy pierwszą próbę z listy. O S T to indeks ostatnio wybranej próby. Na początku O S T jest równe zero. Potem idziemy przez kolejne elementy. Od i równego jeden do n minus jeden. Dla każdego i sprawdzamy, czy początek próby P I przeliczony na minuty jest większy lub równy niż koniec poprzednio wybranej próby. Czyli to post kropka pocz razy sześćdziesiąt plus post razy czas. Jeśli tak, to znaczy, że dana próba nie nakłada się na ostatnio wybraną i możemy ją dodać. Zwiększamy L P i ustawiamy O S T na i.
Dobrze. Ten program pokazuje klasyczny przykład algorytmu zachłonnego. Bardzo, bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.